Cześć, nazywam się Michał i z Markiem współpracowałem przez miesiąc. Rozpoczynając z nim współpracę, po prostu chciałem pozyskać więcej nowych klientów podopiecznych, a nie bardzo wiedziałem, gdzie, jak się za to zabrać, gdzie ich szukać i od czego zacząć. I Marek był super osobą, która pomogła mi w to wdrożyć, mega mi pomógł. Generalnie uzupełniłem cały sobie swój kalendarz, że tak naprawdę już praktycznie miejsc nie było. Ym, około to jest trzydziestu pięciu treningów tygodniowo. Ja tak naprawdę jeszcze dałoby się więcej, bo były kontakty, ale już czasu mojego brakowało. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda współpraca, no to generalnie Marek jest mega fajną osobą, jest mega otwarty. Z nim był kontakt cały czas, my, my rozmawialiśmy ze sobą, pisaliśmy i wszelkie sprawy, jakieś problemy, które się pojawiały, to na bieżąco były one rozwiązywane, więc to było super. Do tego jest mega pozytywną osobą, więc po prostu się współpracowało tak jakby z kolegą, a nie z jakimś gościem z korporacji, więc myślę, że to w ogóle się też większości osób podoba. Jeżeli tak jak ja nie wiesz, od czego zacząć, jak się za to zabrać, to Marek jest dobrą osobą, która tobą pokieruje. Jeżeli masz jakieś obawy do czegokolwiek, to zaufaj mi, że warto, warto zaryzykować, warto zaufać Markowi. To jest dobra osoba na dobrym miejscu, na pewno Ci pomoże.